Cześć widzowie!
Hej.
Dzisiaj otworzymy sobie Cyntia Garchomp zestaw. Doczekaliśmy się. Tutaj, tak, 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 tak i tak. Zaraz pokażemy co i jak, ale najpierw yy, rozlosujemy tego sleeve'a. Miał być booster, ale stwierdziliśmy, że mamy sleeve'a i wam go wydamy. Yy, Każdy, kto dał komentarz. Yy, Trochę brakuje nam lajków, także nie zapomnijcie lajkować. Yy, Jeszcze oprócz komentarzy. Tak.
Y, subskrypcję, dzwoneczek,
Dzwonek.
Tak jest. Olek losuje. Olek losuje.
a w następnym odcinku ja.
No. I wylosował Artopotki Games. Artopotki Games. Yy, Odezwij się w komentarzu, czy chcesz, żebyśmy ci wysłali yy, tego sleeve'a, tego boosterka, czy mamy go otworzyć na odcinku. I no i co tam będzie, nie? No, a tymczasem my yy, przechodzimy do otwierania Cyntii.
Myjemy.
Dobra. Yy, I a oprócz tego dorzucamy sobie jeszcze po boosterku.
Butelku.
Yy, tu jest Olek, tu jest Julka, a ja mam Hoła. Dobra, otwieramy. Dobra, mamy to, mamy to. Du, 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 du. Jest. Tu są figurki i ten
Mami. Mami.
Naklejka leci do zeszytu.
naklejka. Tak prezentuje się promka.
Są figurki.
Gabite Gible. Zaraz wam pokażemy
Da twoje oczy.
całą resztę. I mamy tak, mamy dwa razy Destined Rivals. Nie, tego nie. Journey Together, Paradox Drift, Paradox Drift i Paradox Drift.
Mam to odkleić? Mam to odkleić?
I kodzik. Tak się prezentuje Cynthia z Pokemonami.
Dobra, dzisiaj Julka zaczyna.
A potem tata.
Dodatkowe boostery zostają na koniec, także zobaczymy sobie, co nam tutaj wydropi z tego zestawu.
A potem...
Julka już rozpakowuje. No i pamiętajcie, zostawcie tego lajka yy, z komentarzem, udostępnijcie jak możecie.
Napiszcie.
Dobra, jedziemy. Larvitar, Remoraid, Karrablast, Enscastle, Oinkologne, Accelgor, Delmis Reverse, Froslass Reverse, Zacian E X, Zacian, Jirachi, Nacli, Parasol Lady, Porygon dwa, Mienshao, Rika, Screamtail, Simipour, Galvantula Reverse, Steelix Reverse.
Tego nie mamy.
Co? Steelix Holo. Aha, bo tu były dwa Reverse, okej.
Ja to będę po tacie otwierała.
Eee, dobra.
Aha!
Paradox Drifta, jedziemy.
Po tacie będę to otwierała.
<laughs> Dobra. Jedziemy. Gible, Panpour, Blitzle, Bounsweet, Wugtrio, Technical Machine, Iron Bundle, Porygon Reverse, Wiglett Reverse i Chien-Pao.
Czym bał?
Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Fajnego masz Steelixa, fajnego masz Steelixa.
Nie wiem.
Olek, weź.
No i to też tak robiłaś z kodzikiem, że tu dałaś.
Kiedyś.
Krasy, Onix,
Krasy Onix.
Fritzl,
Jeśli Nikit.
Nickit, Ancient
Niki?
Jaka czekaj.
Booster, Cypizar, no,
Cyklista.
Profesor Turo,
Profesor.
Wimpod Reverse, Love Reverse, widzisz, nie ma
Nic. Nic.
Nic.
nic, nie ma nic.
Tak, Olej.
A to chyba było dla Olka.
Teraz, teraz ja, a nie, Olek, dobra.
Olej. Olej. Ja!
Nie, tu, tu jest, to było zestaw. Mareep, Tarountula, Rattata, Big Bug, Nidoqueen, Arven Sandwich, Starmie, Rellor Reverse, Porygon Reverse i Mabostiffe E X.
O, tego nie mamy, czy mamy?
Yy, otwieraliśmy zestaw Mabostiffa,
Tata wyrzucił wszystko.
Nie, nie mieliśmy takiego.
ale to jest Mabosstiff Arven. Widzisz, że tutaj jest y, trener.
Ale
No, koszulkę nie, bo teraz ja.
Już tego nie mieliśmy. Tego nie mieliśmy.
A, no tak. Ale po tacie będę otwierała.
Ty masz tak samo.
Dobra, a ja jeszcze mam y, z zestawu booster.
Busztaj, busztaj, busztaj.
Y, zobaczmy.
Rino, rino, to
Co tam? Skwovet, Rellor, Grimer, Houndour, Sandwich, Starmie, Rapidash, Combusken Reverse, Pichu Reverse i Spyrox. No.
Tak, ja.
Nic nie ma, nic nie ma.
Nasz ja.
Tak.
Dobra, no to więc podsumowując, z tego zestawu mieliśmy te dwie
Ja i Olek.
Nie!
karty. Tak, bo to są, to jest dodatkowe. No i y, oczywiście promki, nie?
Olek teraz, jeszcze na końcu.
Dobra, Olek, to dawaj. Jedziemy. Może ten Mewtwo wpadnie jednak, czy nie? A może tak? Applin, Hypno, Secret Ash, Huntail, Shroomish, Starmie, Zamazenta.
Chyba nigdy nie będę.
No nie ma, niestety nie ma.
Teraz tata, potem ja.
A, ty chcesz być na końcu tym razem, tak? Dobrze. Dobrze, to jedziemy z hochem. Ho, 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 ho. Jedziemy. Snover, Hippopotas, Ekans, Combusken, The Machine, Hippowdon, Morgrem, Sudowoodo Reverse, Lopi Reverse i Annihilape. No niestety.
To jest taka sobie dropy.
Teraz ja na koniec. Teraz ja na koniec.
Ha, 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 nie
Camper, Ponyta,
Tak.
ma, ha.
Scraggy, Mudbray, Kodzik, Granity Cave, y, Ampharos, Ogerpon, Ponyta
Ej, A teraz Pokemon,
Tak.
Reverse, Taillow Reverse.
Planetary West, Taylor.
Wow, jest Regirock, jest! Bardzo ładnie, bardzo
Leci no.
Ładny.
ładnie, no.
My go mamy?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy mamy, chyba nie, chyba nie.
Nie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jej!
Bardzo ładnie.
Leci no.
Mamy Regirocka.
Pierwszy.
Na sam koniec drop.
Na sam koniec. W sumie otwarliśmy sześć, dziewięć boosterów, w tym trzy dropy. No, w sumie, w sumie fajnie.
Ej, ta, y, było y, na początku drop, potem na środku, a teraz na końcu.
I słuchajcie, dajcie komentarze, lajki. W następnym odcinku też zrobimy konkursik. To samo będziemy co tydzień robić coś takiego. Wrzuci, będziemy wrzucać chyba te odcinki w poniedziałek, piątek, sobota. Nagrywamy mniej więcej, więc kilka dni macie na, na jakieś komentarze, żeby wylądować tutaj, żeby ten sobie boosterek zdobyć. Może coś traficie. Tego Wam życzymy. A jak na razie to dziękujemy bardzo.
I...
Ja chciałem jeszcze coś powiedzieć.
A, dobrze, Julka, dopowiedz coś jeszcze?
I napiszcie w komentarzach, gdzie będziecie na wakacjach. My będziemy na, y, nad morzem i na Mazurach.
Morzem.
Też fajnie. Napiszcie, jakie wakacje, albo jakie wam się marzą, nie?
Bo jak w domu siedzicie to.
Dzięki, na razie, cześć. Trzymajcie się.
Pa!
Pa, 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 pa.